Witam serdecznie. Cześć, wodniki Iwi z tej strony się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od trzeciego do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie jest ogólne, czytanie nie dla każdego i nie wszystko, dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię poprzez kartę wyroczni. A następnie zobaczymy, jaką mapę przed Tobą otwiera nadchodzący tydzień. Warto tutaj ze mną zostać od samego początku i być, zostać do samego końca i być od początku. Ja wiem, jak to brzmi. Dlaczego? Ponieważ na koniec przyjdą odpowiedzi z kart anielskich, a już teraz zachęcam Cię, byś sobie takie pytanie właśnie do tych kart ułożył w głowie. To co? Może zaczynamy. Zanim zaczniesz słuchać tego przesłania, tego horoskopu na nadchodzący tydzień, to może przyniesiesz sobie kawkę? Usiądziesz w wygodnym foteliku, albo może herbatę, no nie wiem, co lubisz. Wyobrażam sobie, jak się relaksujesz i słuchasz. Czasem coś ci przypadnie do gustu, czasem nie, czasem coś zdenerwuje. Dlatego to jest czytanie ogólne i no nie wszystko można brać tylko i wyłącznie do siebie. Więc bierz tylko to, co czujesz, że, że to jest właśnie to, a resztę zostaw innym. Dobra, to zaczynam. Zaczynam od karty wyroczni. A ty możesz sobie, może przerwę zrób <laughs> na tą kawę, zaparzenie kawy, a może już jesteś na to przygotowany. Wiesz, że tutaj u mnie jest miła atmosfera. Ym, można wyluzować, uspokoić się. No. Jestem ciekawa, jak odbierasz te czytania, które do ciebie przychodzą ode mnie. Dobrze, cóż, wodniku, dla ciebie? W jakiej jesteś energii? Wymienianie się prezentami. No proszę. Cóż jeszcze? Dogłębna wiedza. Bratnie dusze.
Dobra, to wszystko. Hmm. I cóż, kochani, zawsze lubicie tą no, kartę Bratnie Dusze, co? No, to jest bardzo miła karta, mówiąca o, o kimś bliskim, o kimś, na kim ci zależy, no, o przyjacielu, o przyjaciółce, a może miłości. Ym, tak czy inaczej, ktokolwiek to jest, to jest czas, gdzie kierujesz się swoją intuicją. Dobrze ci się mm, nie tylko rozmawia, ale wy sobie robicie prezenty. Yy, mm, mam nadzieję, że to jest po prostu taka, wiecie, równowaga między dawaniem i braniem, bo właśnie na tym wszechświat bazuje i jeżeli tak jest, to bardzo dobrze, to ta relacja ma szansę przetrwać różne sytuacje w życiu, bo nigdy nie jest kolorowo, sami wiecie, jak to jest. I to jest to właśnie wymienianie się prezentami, uprzejmościami. Ta intuicja niesamowicie pomaga ci zgadywać, co ta osoba lubi. Jesteś uważny, wodniku. Umiesz czytać między wierszami. Także tak to tutaj widzę. W takiej jesteś energii. A co chcą powiedzieć karty tarota? Karty tarota dla ciebie. Na tą sytuację oczywiście. Mamy dziesiątkę mieczy, króla mieczy, dziewiątkę denarów. Oj, oj. <laughs> Mm, w odwrocie dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka mieczy. Tutaj jeszcze była... Mm, nie, to jest as denarów, ale też w odwrocie. To tak wygląda. Słuchaj, że <laughs> bardzo fajna energia. Coś się kończy w twoim życiu, coś przykrego. Możliwe, że jesteś po rozwodzie.
I masz przy sobie kogoś, z kim właśnie dobrze się rozmawia, razem miło spędzacie czas, może robicie sobie krótkie wycieczki. Jeżeli miałeś zamiar gdzieś, nie wiem, się przeprowadzić, albo zmienić pracę, albo pojechać gdzieś na jakąś delegację, to ja mam wrażenie, że na tą chwilę przestałeś o tym myśleć. Bo już nie boisz się o swoją przyszłość i już te negatywne myśli przestały cię atakować, te lęki. Ty się zaczynasz dobrze wysypiać. Ta mm, wibracja, wysoka wibracja zaczyna w, w twoim życiu królować i dlatego jest tak miło i przyjemnie. Mm, pozwalasz, by po prostu rzeczy dziać, działy się. Dobrze. A co chcą powiedzieć karty opiekuńcze? Karty opiekuńcze dla ciebie, wodniku. Hmm. Odpoczynek. Odpocznij i zrelaksuj się. Przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Priorytety. <laughs> Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Okej. Kolejna karta. Granice. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Coś jeszcze? Hmm, to wszystko. Hmm, powiem Ci, że, że bardzo, bardzo pomocne były te karty dla Ciebie. Myślę, że Ty również masz takie zdanie o tym, co tutaj przyszło. Właśnie najważniejsze są te mm, priorytety, wyznaczanie granic. W jakich sytuacjach to Ty już będziesz wiedział najlepiej, czy będziesz wiedziała. I jeszcze co musisz usłyszeć? Zatrzymaj się. Czy coś jeszcze? Potrzeba głębszej analizy, czyli wsłuchać się w ten swój wewnętrzny głos, zobaczyć, czego tak naprawdę pragnę, ustalić priorytety, granice między tym, co Hmm, kimś z przeszłości myślę, że tutaj ktoś może chcieć wpływać na twoje decyzje, na twoje odczucia, twoje myśli, ale nie, ty już sobie na to nie pozwalasz. Zaczynasz myśleć o tym, czego ty chcesz i jak chcesz spędzać czas i z kim, tak? Myślę, że o to tutaj chodzi. Dobrze, kochani, to wszystko, jeśli chodzi o ogólną energię. I teraz sprawdzimy sobie ten nadchodzący tydzień od trzeciego do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cóż dla Ciebie, wodniku? Mają do powiedzenia karty. Jaką mapę przed Tobą otwierają na nadchodzący tydzień? Co tutaj się pokaże dla Ciebie? Co tutaj się pokaże dla Ciebie? Ok, i mamy. Pierwsza karta to kompas, ogólna energia. Druga most, sprawy codzienne. Trzecia cień. Hmm. To przeszkody. Możesz dowiedzieć się, czego nie wiesz, co jest ukryte, a może niespodzianki. No dobrze, patrzymy dalej. Tutaj mamy kartę klucz do rozwiązania i karta piąta, skarb, karta finałowa. Dobra, patrzymy. Pierwsza karta to kompas, który nakierowuje cię, co zrobić w tym tygodniu, na co warto zwrócić od początku tygodnia, na co zwrócić uwagę. I tutaj mm, mamy as, mm, asa mieczy. Ta karta mówi o, hmm, no, o twoich myślach, o tym, czego tak naprawdę pragniesz. Możliwe, że część z was myśli o rozmowie z kimś na ważny temat dla ciebie. Chcesz rozwiać wątpliwości, chcesz, by mm, ta prawda wypłynęła. Hmm. Sprawiedliwość, koło, mm, świat, przepraszam. To jest świat.
Coś jeszcze? I trójka denarów. Mhm. Tutaj widzę sytuację, gdzie możliwe, że chodzić, może chodzić o, o pracę, tak? Zbierasz zespół osób, które, mm, którzy pomogą ci zrealizować jakiś projekt na przykład. Lub może zakładasz firmę swoją, podpisujesz umowy z innymi, organizujesz czas i całe to zamieszanie, koło ta papierologia <laughs> jest ważna w tym tygodniu dla ciebie. Jeżeli chodzi o związki, to opadają różowe okulary. Jeżeli miałeś nadzieję, że coś jeszcze da się uratować, dojdziesz do wniosku, że nie ma sensu, że lepiej się rozwieść, lepiej zacząć coś nowego budować, bo tutaj może się okazać, przynajmniej u części z Was, że no, żyjesz w trójkącie, do tej pory mogłeś, czy mogłaś nie być tego świadoma, czy świadomy. Jeżeli nie, jeżeli nie chcesz się rozstać, to ustalasz z tą partnerką czy partnerem, dobrze, dobrze jest jak jest, ale teraz jeżeli chcesz, bo ja chcę naprawić nasz związek, to zgłośmy się na terapię małżeńską, tak? Mm, może się ta druga strona zgodzić i no i ustalanie tu jest, kiedy i co, terminy i, i, i tak dalej, godziny <laughs> spotkań. Więc to jest taki nowy początek. Ta rozmowa dużo wniesie w twoje życie i rozwieje wszelkie wątpliwości. Będziesz wiedział, wodniku, na czym tak naprawdę stoisz. Niezależnie od tego, w jakiej jesteś sytuacji, ok? Dobrze, patrzymy dalej. Druga karta to most, sprawy codzienne. Jaka sytuacja połączy właśnie te sprawy domowe, pracy, relacji? Mamy kolejnego asa. As kielichów. To już są emocje. To już są emocje, nowe emocje. I teraz, jeżeli masz tą nadzieję na naprawienie swojego związku, to cieszysz się, że możecie na nowo odbudować tą miłość, która była między wami. Jeżeli nie o to chodzi, to u części z was może być taka sytuacja, że po prostu odchodzisz od partnera czy partnerki już długoletniej czy długoletniego i no i hmm, zakochujesz się w tym tygodniu?
Dlaczego as kielichów? No, dlaczego as kielichów? Hmm. Myślę, że tutaj sukces się pokazuje. Te nowe plany, te twoje nadzieje, nowe możliwości, które będziesz mógł wykorzystać, pomogą ci w sytuacji niezależnie w jakiej jesteś, nawet w tej finansowej, nawet w tej, gdzie może szukałeś pracy i właśnie znala- jesteś w stanie no, odnaleźć się w jakimś zawodzie nawet. Może chodzi tutaj o praktyki <laughs> nawet. Tak czy inaczej. No wracając do osoby, która zbiera, poszukuje osoby do, do wspólnej, do wspólnej realizacji projektu, tutaj te nowe możliwości, nowe pomysły przychodzą i to jest właśnie to, czyli odpowiednie osoby znajdziesz do właśnie tej współpracy. Będzie tutaj radość z osiągniętego, z osiągniętego celu. Będziesz cieszyć się, że właśnie osiągnąłeś to, czego pragnąłeś, że nie pomyliłeś się, że ta twoja intuicja jest bardzo dobra i co do tych osób się nie mylisz. Jeżeli chodzi o związki, to również, jeżeli odszedłeś i znajdujesz kogoś nowego, tutaj czujesz się szczęśliwy w tej sytuacji. Jeżeli odnawiasz relacje w związku długoletnim i, i chcecie naprawy, tutaj też pójdziecie w dobrym kierunku. Także tak czy inaczej jest powód do świętowania. Dobrze, patrzymy dalej. <laughs> Dwójka kielichów. Jako przeszkoda. Jako przeszkoda. Dlaczego? Dwójka kielichów. Kiedy widzę tą kartę tutaj, w tej pozycji, to zaraz nasuwa mi się sytuacja, gdzie jesteś w związku i ten związek byłby nawet, jeszcze jest szansa, by go naprawić, ale jest jeszcze ktoś, kto bardzo ci się podoba i bardziej ciągnie cię w tym kierunku. Jeżeli nie, nie o to chodzi, <laughs> to może... Yy, aha, diabeł, no tak, no tak.
Hmm. Tu jest pożądanie, tu jest kombinowanie. No i to tak jakby potwierdziło to, co wcześniej powiedziałam. To takie opóźnia realizację planów, odejścia od, nie, tej decyzji. Nie wiesz, co zrobić. Może też być sytuacja, gdzie, wracając do sytuacji, gdzie zebrałeś no, odpowiednią, odpowiedni zespół osób do współpracy i co tutaj jest na przeszkodzie? To, że oni zaczynają kombinować coś. To, że nie zawsze, może się okazać, że no nie zawsze możesz ufać, że ktoś coś ma jakiś zacny zamiar, może cię okraść, może jakiś poddać ci myśl jakiejś nielegalnej współpracy z kimś, coś i ty się zastanawiasz, co zrobić z tym faktem. Też tak może być. Mm. <laughs> Klucz do rozwiązania, mamy siódemkę kielichów. Warto porozmawiać, ponegocjować, bo na tą chwilę nie jesteś gotów, by ostatecznych dokonać wyborów w siódemce kielichów. Za dużo jest tych możliwości, za dużo opcji, nie wiesz, którą wybrać, więc jeszcze daj sobie czas na decyzję. Hmm, piąta karta to skarb, karta finałowa. Co uda się osiągnąć, jaki będzie największy efekt tego tygodnia? Myślę, że odejdziesz od tych czarnych myśli, od tych lęków, które cię gnębiły do tej pory, obawy. Dlaczego? Bo tutaj ta rozmowa, to rozwiązanie po sytuacji, rozwiązanie wszelkich obaw mm, przyjdą, przyjdzie poprzez rozmowę, tak? I tu już będziesz wiedzieć, na czym stoisz i już przestaniesz się martwić o coś, o co martwiłeś się jeszcze niedawno. Więc już chociaż tyle, wiesz, na czym stoisz. O, a z kielichów, <laughs> a z buław. No pięknie, pięknie. Mm. I rydwan, i dwójka pentakli. Musisz wybrać, musisz dokonać wyboru w tym tygodniu. No i jesteś świadom tego. Z jednej strony chodzi tutaj o, o miłość, z pożądanie, to, że poczucie takie w końcu się coś ruszy, a z drugiej strony jesteś, jestem w sytuacji, w której mm, byłem do tej pory i no nie wiesz, czy naprawiać to, co było, czy po prostu iść w to nowe, w to, no, w to nowe uczucie, bo jest bardzo realne.
Hmm, no dobra. Patrzymy, co chcą powiedzieć karty hmm, pozytywnej kreacji dla Ciebie, wodniku. Karta Strażnika Lasu. Energia natury wypełni Cię po brzegi optymizmem i wiarą we własne możliwości. A cóż mają do powiedzenia karty zaczarowanej mapy dla Ciebie na ten tydzień? Jaką drogę Ci wskażą te karty? Albo karta. Cóż dla wodnika? O, w odwrocie. Do, dokonywanie wyborów. No nie spodziewałam się. <laughs> A to też ma znaczenie. Dobra. To nie czas, żeby uciekać od odpowiedzialności na, za własne życie. Jeżeli pozwolisz innym podjąć decyzję za ciebie, niczego to nie, nie ułatwi. Nie idź na żadne kompromisy tylko dlatego, że boisz się konsekwencji swoich wyborów. Nawet jeśli wybrałeś trudną drogę, w przyszłości możesz zmienić zdanie. W zdolności do podejmowania wyborów kryje się ogromna siła. Nikt nie może ci tego odebrać, niezależnie od wszystkiego. Nie oddawaj swojej mocy, jeżeli jesteś gotów być ze sobą absolutnie szczerym odnośnie motywów leżących u podstaw twoich wyborów, możliwe, że zobaczysz potrzebę zmiany pewnych kwestii. Możesz zmienić kurs i obrać inną trasę. Po prostu bądź gotów uporządkować to, co po sobie zostawiłeś. No niesamowite. Jak te karty ładnie ze sobą współgrają, mówią, uzupełniają się nawzajem. A teraz sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty anielskie dla Ciebie, wodniku. Na Twoje pytanie i na tą sytuację, która się tu pokazała. I patrzymy. Nie przestawaj.
Spytaj swoje anioły. Jeszcze jedna. Wypatruj znaku. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!